Wykorzystać potencjał takich samochodów. Paweł Kańduła i Robert Kańduła. Trzeci Wiking. Trzeci takie coś mieć, słuchajcie. Załoga z numerem sto czternaście, Grzegorz Grzelak i Tomasz Grzelak. Pierwszy start. I do beczki, i do beczki. Jarosław Niedźwiedź, Dominik Horażyczewski. Zobaczmy, czy slajd wyjdzie, ocenimy. Słuchajcie, gorące brawa będą? No zobaczcie, jak ładnie, jak szybciutko się obrócił. No zobaczmy, gorące brawo! Tak naprawdę dopiero jutro zmierzy się ze skalą trudności tego rajdu. Gorące brawa dla nich! Ten uczestnik miał w rajdach i postanowił wrócić. Zobaczcie, jak się ładnie sypie z hamulców. Oznacza to, że klocek twardy, a zatem hamowanie będzie mocne. O. Słuchajcie, dajcie im gorące brawa. Jeden i możemy! Gorące brawa! To co? Zasłużyli na brawa? Dobrze, dobrze, może być. I tu pokazówka to było specjalnie dla was, a zatem jeszcze raz gorące brawa. Opona również trzyma doskonale, zatem... No, pięknie, drodzy Państwo, gorące brawa dla nich. A teraz wraca do nas. No i co, naprawił? No, słuchajcie. Gorące brawa, tak jest! Słuchajcie, no widać, że to auto nie dysponuje jakąś ekstra mocą. Ale uwierzcie mi, że... No, kochani, gorące brawa się należą, będzie łamane. I jeszcze raz dla was, chłopak, podziękujmy, podziękujmy!
Bardzo ładnie. Zagrzejmy go, zagrzejmy, żeby tutaj pokazał nam, co można. O, zobaczcie, jak trzyma. Jest ręczny przytrzymany. No właśnie. Tak czy siak, należą mu się gorące brawa. Nie słychać was! Chyba będzie korekta tej beczki, słuchajcie. Oj, oj, już mamy kolejną załogę. Drugiego przejazdu. Nasza hostessa będzie je rozdawać, a muszę przyznać, że wiele z tych fantów powstało właśnie. Najpierw niech Ford przejedzie, tak. Jeszcze raz, gorące brawo! To były centymetry od krawężnika. A zatem, drodzy Państwo, i beczułka. Tak jest i gorące brawo dla nich. Słuchajcie, gorące brawa dla załogi. Na trasach chociażby prologu, specjalnie dla Was. Ta z Raciborza. Jest to jego trzeci sezon rajdowy. Tak jest, gorące brawka! Tak jest, gorące brawo! Mi się wydaje, że gorące brawa ze strzału. No, bardzo pięknie. Gorące brawa dla załogi! Was liczyć? I jednak, słuchajcie, krawężnik tam, krawężnik. Warto, warto to Pielęgnować. Gorące brawa! Załoga z numerem sześćdziesiąt trzy. Arkadiusz Kopiel i Łukasz Haręź. Moja lewa! Citroen D S trzy, Kacper Kotyra i Krzysztof Madaj. Co najmocniejsze. Czesi tak mówią, a ich też tutaj dzisiaj gościmy. No i zobaczmy. Dieslem pnie swoją szybkość. No i na centymetry. Patrzcie, pilot wam sygnalizuje. Halo, halo, nie słychać was! Jeszcze was nie słychać, jeszcze! Nie, nie. Słuchajcie, gorące owacje dla nich! A te będą gorące brawa? Nie słychać was! No, widzicie jaki ukłon w waszą stronę? Uważam, że nie jest to do końca takie łatwe. Roman Skowroński, załoga z numerem pięćdziesiąt.